dziesiątego grudnia, proszę Państwa, parę słów refleksji wokół wczorajszej sesji nadzwyczajnej. Nie bez pewnej satysfakcji stwierdzam, że wydarzyło się dokładnie to, o czym mówiłem trzydziestego listopada. Nie było żadnego zagrożenia dla dobra dzieci, organizacji czy szerzej instytucji edukacyjnych niepublicznych w gminie Milicz. Radni wczoraj w liczbie siedemnastu zagłosowali za przywróceniem pieniędzy, co do których mieli święte prawo mieć wątpliwości ze względu na brak zaufania do zachowań pana burmistrza, jego niekompetencji, braku zdolności przedstawiania faktów, związków przyczynowo-skutkowych i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym nabrali tej pewności, wykonując samodzielną pracę, odwiedzając między innymi Centrum Usług Wspólnych, rozmawiając z urzędnikami, upewnili się co do tego, że te pieniądze w takiej właśnie wysokości muszą, powinny i należą się organizacjom edukacyjnym niepublicznym w gminie Milicz i te pieniądze w dniu, w dniu wczorajszym zdecydowaną większością głosów przekazał, przekazali tym właśnie organizacjom. Także całe to zamieszanie, którego autorami jest władza wykonawcza w naszej gminie, pan Piskozub i jego przyboczni, było zupełnie niepotrzebne. Tam się nagle uaktywnił pan, znaczy nagle jak nagle, no pan Chlistun zobaczył w przybyłych na sesję przedstawicielach Milickiego Stowarzyszenia Dzieci i Osób Niepełnosprawnych pełnoprawne podmioty zwykłych ludzi i rzeczywistą siłę społeczną. Nigdy wcześniej tego <clears throat> to, to, to się nie udało i tutaj no, na, należy, należy uznać, że pan Chlistun oznał, doznał wreszcie jakiegoś objawienia. Zawsze wcześniej mówił, że ci ludzie, którzy przychodzą na przykład w sprawie komórek na Wojska Polskiego, czy wcześniej przedszkoli, które miały różnorakie problemy z zachowaniami władzy wykonawczej. Wówczas pan Chlistun wypisywał i stwierdzał na sesji, obrażając tych ludzi, że są zmanipulowani, przyszli pod wpływem jakiegoś podjudzania o charakterze politycznym. Wczoraj pan Chlistun Nie, nie widział żadnego podjudzania, nie widział żadnej, żadnych elementów manipulacji. Wreszcie uczciwie przyznał, że ludzie, którzy przychodzą na sesję, być może są szczerze zaniepokojeni jakimiś działaniami burmistrza, tudzież radnych być może, niektórych, jak na przykład pan Chlistun. To jest jedna sprawa, która mi się na tej sesji rzuciła w oczy. Głosowanie, troje radnych głosowało, wstrzymało się, siedemnaście, siedemnaścioro za, tych troje wstrzymujących się chciało w moim przekonaniu dać wyraz swojej głębokiej niechęci nie tyle do dzieci, co w oczywisty sposób, co po prostu do pana burmistrza i sposobu procedowania całej tej sprawy i tego obrzydliwego hejtu, który na radnych został w tej sprawie przez pana burmistrza wylany. No i tyle. I mamy tutaj sytuację jasną. W oczywisty sposób architektem tego sukcesu nie jest pan burmistrz. On mógł jeszcze przy swoich zdolnościach na ostatniej prostej to wywrócić. Na szczęście radni nie dali się sprowokować. Architektami są po prostu dość odpowiedzialni, rzetelnie i ciężko pracujący na rzecz gminy Milicz i zrozumienia problemu społeczności lokalnej radni, którzy poświęcili swój czas, często prywatny, po to, żeby zapoznać się z tymi problemami i w pełni świadomie zagłosować dziś. I ten czas został zdobyty dzięki tej poprawce, którą dwudziestego dziewiątego listopada, jeśli dobrze pamiętam, zaproponował radny Piotr Zaiczek. Nie po to, nie po to, żeby komukolwiek coś zabierać, tylko właśnie po to, ażeby z czystym sumieniem i z wiedzą na temat faktów móc podnieść rękę za przekazaniem tych właśnie środków do y, niepublicznych jednostek oświatowych w gminie Milicz. To się wczoraj y, wydarzyło i nic innego wydarzyć się raczej nie mogło w mojej ocenie. Radny Wybierała, radna Beata Walkowiak i, An, i radna Anna Romanowicz, poza tym, że wcześniej również przewodniczący Rady Bartosz Szmigiel i właściwie wszyscy, którzy przemawiali z tej, z tej większości w każdym razie, wskazywali na no, zupełnie nieakceptowalny poziom, tam padły słowo chamstwo, ja Ze względu na to, że to mnie dotyczy, takich słów staram się nie używać, natomiast rzeczywiście przekroczono i, i nadal są przekraczane wszelkie standardy dyskusji publicznej i dobrych praktyk w tym zakresie. Mówię oczywiście o tym sposobie komunikacji, który zaczął uprawiać pan burmistrz Wojciech Piskozub i którym po, poświęciłem dwa poprzednie materiały. Obrażający radnych i mnie jako komentatora życia społecznego posty w dalszym ciągu znajdują się na profilu burmistrza gminy Milicz i no, ja podejmę kroki prawne. Mam nadzieję, że również radni się na taki ruch zdobędą, choćby po to, żeby zaznaczać, że są granice, których po prostu władza wykonawcza, ale też prywatni hejterzy, którzy tam przez burmistrza są pobudzani, pewnych granic przekraczać nie mogą albo spotkają się z odpowiedzią: żyjemy w państwie prawa, a nie w jakiejś dżungli czy innym dziwnym miejscu, jakiejś, nie wiem, Republice Trzeciego Świata. Także to się wydarzy. Radny Wybierała przedstawił, potrzebnie, niepotrzebnie, to już różnie można do tego podchodzić, słowa, które obrzydliwe, niebywałe zupełnie, naruszające sferę życia prywatnego, kwestii zdrowotnych, no po prostu jakieś kalumnie, błoto, ściek. Radny zdecydował się to przeczytać na sesji, mówiąc do pana burmistrza, że tak się nie godzi, że spór można prowadzić, ale że to jest nie do przyjęcia. Na co po zakończeniu tej wypowiedzi przez radnego Wybierałę odezwała się radna, co zresztą należy odnotować, bo to rzadki moment w historii wieloletniej działalności radnej Makowieckiej jako radnej. Odezwała się, samo to jest ciekawe, i ponieważ ma niezwykłe inklinacje do tego, ażeby wyciszać wszelką krytykę dotyczącą burmistrza szczególnie, powiedziała, że w ogóle nie ma o czym rozmawiać, że w gruncie rzeczy to, co się dzieje w, w, integrecie, w, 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 <laughs> w integrecie, w internecie i na Facebooku, to to zostawmy i zajmijmy się tym, po co się tu dzisiaj spotkaliśmy. Otóż pani radna Makowiecka, ja, ja widzę, obserwując pani <laughs> karierę polityczną, że pani tego nie rozumie, ale y, słowa mają bardzo duże znaczenie. I nasz świat w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest y, zintegrowany z tym, co nie da się oddzielić przestrzeni offline od tego, co się dzieje online, dlatego że te przestrzenie się przenikają. I jak na przykład kolejna postać, która na forach yy, pani Doroty Folmer czy pana burmistrza Piskozuba jest fetowana i lajkowana, niejaki pan Piotrek Gontarowski, Piotrek Piotrek, pisze na moim profilu, komentując coś, że ja jestem na przykład chorą lewacką szmatą, to pani Kasiu, to nie jest wygadywanie sobie, jak pani raczyła nazwać te słowa, które zacytował pan radny Wybierała. Wygadywanie sobie, ja musiałem sprawdzić, co to w ogóle znaczy wygadywanie sobie, bo ja nie, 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 nie znam takiego. To jest wyraz potoczny o, o, oznaczający mówienie źle o kimś lub o czymś. Ja, no, także pani, pani uważa, że to jest wygadywanie. Wie pani, wyga-, wygadywać to sobie mogą dwie przekupki na targu w Sułowie. Natomiast e, jak ktoś mówi do kogoś rzeczy, które wypowiedział pan Wypychowski, ktoś mówi rzeczy, które wypowiedział pan Gontarowski, jak ktoś mówi rzeczy, będąc burmistrzem gminy Milicz, które wypowiedział pan Wojciech Piskozub, to mamy do czynienia z czymś dużo poważniejszym niż wygadywanie sobie. I ja będę to udowadniał w sądach, dlatego że e, dlatego że słowa mają znaczenie. One kształtują sposób myślenia o innych ludziach w tej realnej przestrzeni publicznej. Tak? I jeżeli burmistrz gminy Milicz oswaja społeczność z tym, że to jest dopuszczalne, że można werbalnie obrażać, upokarzać, obśmiewać obywateli miasta, którego jest burmistrzem, To to jest krok na drodze do tego, ażeby od aktów werbalnego znieważania przejść do aktów fizycznego znieważania. No, jeśli ktoś jest chorą szmatą, na dodatek lewacką, no to właściwie nie ma żadnego problemu, ażeby tak zdehumanizowaną postać, nie wiem, kopnąć, podpalić, zrobić wiele innych rzeczy, które, których byśmy, <clears throat> których byśmy nie chcieli. I firmowanie tego przez burmistrza gminy Milicz, przez jego oficjalny profil, do dnia dzisiejszego tam wiszą te kalumnie, jest po prostu czymś skandalicznym, nieakceptowalnym i, jak mówi radna Beata Walkowiak, chamskim. I temu będziemy przeciwdziałać. Z całą stanowczością. Jak już mówimy o, o pewnym wyczuciu w, w państwa dyskusji, bo szczęśliwie nie jest tak, że, że wy tam sobie siedzicie, bo takie odniosłem wrażenie, że wam się wydaje, pani Makowieckiej, że wy tam sobie siedzicie i tam jest jakieś epicentrum świata, a cała reszta właściwie można ją olać. Otóż nie. No szczęśliwie jest tak, że dzisiaj głos mieszkańca może znaczyć równie wiele jak głos tego czy owego radnego, szczególnie jeśli ten, ten czy ów radny prawie zawsze milczy, a gdy już coś powie, to naprawdę e, trudno się do tego odnieść, jak na przykład do wypowiedzi pana Leszka Żubera, który milczy na kolejnej już sesji e, przez cały jej przebieg i rzuca sentencję, która brzmi mniej więcej tak. Przysłuchiwałem się. To pan, pan tam przyszedł jako wolny słuchacz, panie Leszku? Pan jest wybranym radnym. Pan ma aktywnie wpływać na kształt tego miasta, <laughs> a nie się przysłuchiwać radnym. Ja się mogę przysłuchiwać radnym i inni mieszkańcy. Pan ma pracować. Tej pracy nie widzę. Pan milczy w tej kadencji praktycznie permanentnie, a gdy już pan coś powie, no to Aż się prosi, żeby to skomentować. Pan mianowicie obraził wczoraj wszystkich radnych. Pan powiedział, że pan się przysłuchiwał, z jednymi z radnych się pan zgadza, z innymi z radnych pan się nie zgadza, a niektórzy radni to osiągają już nie rysy, ale Himalaje hipokryzji. Co to jest, jakiś klub alpinistyczny? I, i na tym pan zakończył. Na tym pan zakończył, panie Leszku. Czyli rzucił pan w przestrzeń publiczną kalumnię, właściwie którą każdy z radnych wokół mógł sobie, mógł, mógł i moim zdaniem powinien wziąć do siebie, że jest hipokrytą na poziomie Himalajów, tak? Czyli no, najwyższym możliwym na naszej małej planetce. <laughs> I pan zakończył. Co to jest za sposób dyskutowania spraw publicznych? Mówi pan do zgromadzenia wybranego w powszechnych wyborach, że są hipokrytami do entej potęgi? I kropka, dziękuję. I dumnie pan z uśmiechem milczy. Ja, ja się dziwiłem, gdy byłem <laughs> jeszcze tam kierownikiem, że pan e, pomimo moich wielokrotnych próśb e, i starań nie potrafi, nie chce, nie chce podjąć jakiejkolwiek rozmowy merytorycznej z, no właśnie, ze mną między innymi, tak? Ale ze wszystkimi innymi kierownikami również. Nigdy się to nie udało. To samo robi pan jako, jako radny. Ja przeciwko temu, jako mieszkaniec tej gminy, stanowczo protestuję. Pan radny Żuber. No i oczywiście pański kolega, pański sympatyczny kolega Andrzej Nestoruk, który, jak wiemy, jest wielkim zwolennikiem tego, aby wybierać do urzędu ludzi na zasadzie na swojego kandydata, czyli zrezygnować z fikcji, jak mówi pan radny, konkursów, ale wybierać tych, których pan burmistrz uważa za godnych wyboru. Mamy screeny, panie Andrzeju, A jednocześnie pan, pan prezentuje cały czas siebie, zresztą nawet w trakcie tej sesji, jako ten taki ostatni szeryf, który tutaj bada wszystko bardzo, bardzo dogłębnie, analizuje, no tylko nie dają panu przedstawić. Już od dwóch lat panu nie dają przedstawić. No. Zbudował pan swoją karierę polityczną na tym, że pan mówił, że jest bardzo źle i że wszyscy kradną, ze szczególnym uwzględnieniem poprzedniego burmistrza i jego otoczenia, po czym mija dwa lata, gdy ma pan swojego burmistrza i nie udało się panu niczego w tej sprawie udowodnić i znowuż pan przychodzi i mówi, no bo mi nie dali przedstawić, bo nie mogę, bo coś, bo tamto, bo nie tamto. No. Także y, pan radny Nestoruk, y, opowiadający, że prawo jest twarde, ale jest prawem, ale jednocześnie opowiadający, że można y, robić od tego prawa dość istotne wyjątki. A, można, można wybierać ludzi bez, w trybie bezkonkursowym. Co więcej, pan radny, i o to będę pytał radę, bo przecież nie komisję rewizyjną, ponieważ w komisji rewizyjnej siedzi pan, siedzi pana kolega jako przewodniczący, pan Żuber. No, krótko mówiąc, wasz klub, ten trzy czy czteroosobowy, który jeszcze wspiera burmistrza gminy Milicz, jest właściwie w całości w tej komisji skargi i wniosków, więc do tej komisji tego nie skieruję. Ale skieruję do, do rady zapytanie bardzo proste. W oparciu o pana dwie bardzo jednoznaczne deklaracje w internecie. Jedna to właśnie ta o tym, że, że przecież wiadomo, że konkursy są fikcją i że trzeba wybierać swojego kandydata, tylko on potem musi potwierdzać, że jest rzeczywiście swój. A druga wypowiedź, pan raczył y, jakieś dwa, czy dwa tygodnie temu napisać coś, coś o mojej skromnej osobie, że pan, że pan używa formy my. O to też będę pytał, kim są my? Czy to jest pański klub i dlatego właśnie nie mogę do, do, do komisji skargi wniosków skierować, bo to prawdopodobnie was dotyczy jako, jako grupy. Pan, na, pan napisał rzecz następującą, że ostrzegaliśmy przed wpuszczeniem lisa do kurnika. Pan to napisał w kontekście wyboru w konkursie otwartym, publicznym mojej osoby na e, kierownika w urzędzie e, miejskim w Miliczu. Więc ja będę miał pytania, bo sprawa wydaje mi się ważka. Czy, czy, a wedle pana deklaracji wynika, że tak, a jeśli tak, to w jaki sposób pan i ci my, którzy z panem, jak rozumiem, współpracowali w tym niecnym procederze, w jaki sposób pan ostrzegał? Przed czym Jaki, jaki to był tryb? Czy, czy w moim odczuciu pan po prostu próbował wpływać na obiektywizm konkursu? No, krótko mówiąc, pan próbował go ustawiać. Jeżeli pan w trakcie procedury konkursowej wyboru urzędnika, kierownika w tym urzędzie ostrzegał, czy, czy, czy są jakieś w tej sprawie pisma? Państwo jako klub ostrzegaliście pana burmistrza przed lisem w kurniku? Tak na marginesie, ja też nie rozumiem tej, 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 tej waszej tendencji do, do dehumanizowania ludzi. No, burmistrz mówi o kozie, pan mówi o lisie, pan jest byłym milicjantem, policjantem, ale mi by do głowy nie przyszło, żeby w przestrzeni publicznej mówić o panu, nie wiem, pies na przykład, prawda? O, takie skojarzenie z milicją, z policją dość, dość powszechne. No, no po prostu przez usta by mi to nie przeszło, ani przez umysł. A państwo jakoś tak zupełnie bezrefleksyjnie, mówię, jak nie szmata, to koza, jak nie koza, to lis. Już pomijam, że pan nazywał urząd miejski kurnikiem, no to pewnie też się jakoś y, przesadnie, y, znaczy ja bym się czuł troszkę urażony, bo to jak kurnik, no to, to prawdopodobnie w większości siedzą tam kury, należałoby wywieźć, logicznie. Eee, no więc takie mam pytanie do, do, do pana, ale też do, do pana kolegów. Jak to, jak też pan ostrzegał? Jak, jaką formę przyjęły te ostrzeżenia? I naprawdę zachodzę w głowę, jakiego rodzaju ostrzeżenia to były. Znaczy, co pan dokładnie wie o mnie takiego, co spowodowało, że myśmy w życiu rozmawiali dwa, może trzy razy. Nie odniosłem wówczas wrażenia, że pan jest jakoś przerażony moją osobą. Więc co, co dokładnie w tych ostrzeżeniach się znajdowało, że zdecydował się pan na ewidentne złamanie prawa, na, na próbę wpływania na procedurę konkursową, na ostrzeganie przed mieszkańcem Milicza, który w otwartym konkursie próbuje, e, próbuje podjąć pracę w jednostce samorządu terytorialnego. A tutaj domysł jest oczywisty. Znaczy, jeśli pan ostrzegał i z taką satysfakcją pan informuje opinię publiczną o tym, że pan ostrzegał, gdy ten proces zatrudniania się odbywał, no to być może przez te cztery miesiące pan i być może pana koledzy klubowi ciężko pracowaliście nad tym, nie żeby współpracować, bo tak jak mówię, ani pana Żubera, ani żadnego z was yy, pozostałych tam nie udało się nigdy, pomimo parokrotnych próśb i mailowych i wielokrotnych ustnych, zaprosić do jakiejś merytorycznej dyskusji i pracy na rzecz gminy Milicz. Ale może przez te cztery miesiące wy zamiast pracować na rzecz gminy Milicz, pracowaliście nad tym, żeby no, tego lisa skórnika, jak pan się raczył wyraży, wyrazić, po prostu się pozbyć. I się udało. No, tylko że, panie radny, no to jak się już udało, to może jakieś efekty powinny być. Tak? Mamy dzięki Bogu dwunastego grudnia. Więc jak już się tego lisa pan pozbył, no to, to powinno wtedy pójść już z górki wszystko. A tych sukcesów nadal jakichkolwiek brak. Chętnie na te wszystkie pytania uzyskam odpowiedź. O, zobaczymy, czy to się uda, czy to się nie uda. Tyle na dzisiaj. Dziękuję.